No.
A pan z którego rocznika jest?
Ja jestem y, siedemnasty rocznik.
Rewolucyjny.
<laughs> Właśnie pamiętam zawsze, że <laughs> rewolucja.
Proszę pana, krzywe palce mam u tej ręki. I tu wszystko, proszę pana. Ja miałem wtedy trzy lata. Wychodzi, żenił się ojca brat. To było w styczniu, zima była i mróz. I jak rodzice pojechali na wesele, to mówię do tego najstarszego mojego brata, bo nas było sześciu. Weź Józwa na, re, na barel, na, na plecy i przyjdźcie tak koło południa. I on tak zrobił, rękawiczek nie było. Jak tak zamarzło, tak zostało.
Mhm.
Ale wesele pamiętam.
<laughs>
To już nie żyją ci ludzie.
Ja już mam, proszę pana, pełne dziewięćdziesiąt pięć. W październiku, w październiku będę miał sześć.
A będzie sześć w październiku.
Ładne lata.
Ładne lata. I po...
Niech pan powie, jak przed wojną było.
Proszę?
Jak przed wojną było?
Bieda była.
Przed wojną, przed wojną był mortus na pieniądze. Trudno było parę groszy jakoś zarobić, coś z tego i tak dalej.
Nie tak jak teraz na wsi. O, o.
Ale ja w pracy miałem bardzo dobrze. Zrobili mnie brygadzistą, nie chciałem, ale...
Ale po wojnie, yy, drugiej wojnie czy między wojnami?
Nie, teraz, teraz, tak.
Aha, teraz. A co pan robił między wojnami?
Przed, jak, jak?
Między pier- Wielką Wojną a drugą wojną?
Na wojnie był w trzydziestym dziewiątym roku.
Ja, ja byłem pobrany do wojska w tym, jak wojna wybuchła.
Tak.
Wcześniej.
I to w czerwcu mnie pobrali, a we wrześniu wojna.
I gdzie pan walczył? Gdzie pan służył?
I po, powiem panu po kolei. Służyłem w Puławach, w, w saperach.
Mhm.
No i tam było, i mnie było bardzo dobrze było. Jedzenia mi starczało, co dawali i tak dalej. Później jak się rozpoczęła wojna, no to jeszcze myśmy byli w koszarach. Bardzo częstośmy trzymali wartę przy moście w, na, na Wiśle. Jak nadleciały samoloty, to my w krzaki, w jakie dołki leżeliśmy. No i później już jak Niemcy bardzo byli blisko, już artyleria grała, słychać było, to nas została, bo ja byłem w szkolnej kompanii, tam chyba sześćdziesięciu paru zostało i już front się zbliżał do Puław, to my się poszli z Puław tam gdzieś na, na Lublin, na te, nie, tu, tutaj, za Bugśmy poszli do Kowla.
Mhm.
No i tam się szli chyba ze dwa tygodnie wędrowali, bo to o proszonym chlebie, proszę.
A to byście tak tę swoją jednostkę gonili, tak?
Do swojej jednostki tam poszliśmy. Tam poszliśmy, to nam wypłacili takie jakieś, nie wiem jak to nazwać, i za to, że nam nie dawali wyżywienia, to nam jakieś pieniądze dali.
Żołd chyba.
I ja miałem na swoje wydatki. I powróciłem stamtąd.
Niewiele walczyłeś, nie?
Co?
Niewiele walczyłeś.
Nie, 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 nie.
A jak okupacja przeszła?
Proszę?
Jak okupacja przeszła?
Dla mnie to przyszła względnie dobrze. Tylko co?
Majdan.
Pracowałem, już to była za Niemca to było. I ja pracowałem w Warszawie pracowałem, bo to od młodych lat pracowałem. No i do szkoły chodziłem na Plac Trzech Krzyży. To było w sobotę. Miałem jechać w sobotę tutaj na wieś sobie coś tam wziąć i tak dalej. No i na tego, jak jest ochota, dworzec to ochota, tam wysia, tego, w tramwaj wsiadłem i jadę. Pan wie, gdzie jest Plac Kercelego?
I, i tak, mniej więcej tak.
Na placu Kercelego wtedy takie było wielkie, to było wielki plac był. Niemcy, wysiadać. Ja tam wiele razy mnie legitymowali, miałem kartę, to tamto i tak dalej. I puszczali mnie.
Bo to w tym zakładzie to dla Niemców pracowali, tam gdzieś tam coś robili.
Tak. I na placu Kercelego wysiadać. Tam żadne papiery nieważne są, tylko samochód na Pawiak i wieczorem do Lublina mnie zawieźli na Majdanek. I tam siedziałem miesiąc czasu.
Hmm.
Ale jeden z majstrów,
Nie, nie, ale jeszcze powiedz, że te kartki rzuciłeś z, z, auto, z, z samochodu kartki rzuciłeś.
co? Jak jechałem, z, jak mnie Niemcy złapali, to ja ze szkoły powracałem jakieś tam, przy, no. I trzy kartki, bo miałem zeszyty, ołówki, taki i taki złapany, proszę zadzwonić pod ten i pod ten numer. I ktoś tak zrobił. Ci właściciele tego warsztatu, jeden był bardzo wolny, a drugi był prędki, to lubiał i tak dalej. On z Niemcami tego, to mu węgiel dali, to mu to. I ktoś tak właśnie zadzwonił, wziął tą kartkę, zadzwonił. On poszedł do Niemców, jak tam rozmawiał, to nie wiem. Papiery po miesiącu czasu przyszły na Majdanek i mnie zwolnili, proszę pana.
Czy to był czas, kiedy tam na Majdanku i Żydów trzymano, czy nie?
Tak, myśmy byli na jednym polu z Żydami.
Mhm.
Myśmy byli, nie, nie pamiętam pola, proszę, proszę pana, to był rak.
Który to był rok mniej więcej?
No jak, jak Niemcy przyszli do nas.
Ale od razu czterdziesty, czy też czy, czy później? Czy już była wojna z Rosjanami, czy z Rosją, czy nie?
Nie, jeszcze nie było z ruskimi.
Czy to był czterdziesty?
To, to było wszystko z Niemcami.
Mhm.
Ten, ten majster poszedł do Niemców, bo on z nimi popijał. Da, dawali tam, jak dawali, to nie wiem, to węgiel, to kość, to to, to tamto. I papiery przyszli do Majdanka po miesiącu i zwolnili. To ja przyjechałem, wtedy poszedłem na dworzec, goły i sam nie wiem jeszcze jaki. I szalik wziąłem do tego i tam do kogoś poszedłem, panie, kup pan ten szalik, bo ja jestem z Majdanka i nie mam za co do domu jechać. I on ten kupił szalik tylko dla litości chyba i dał mi pieniądze na tego, przyjechałem do domu. To było w sobotę, a w Całą noc co się jechało pociągiem, tutaj w Garwolinie wysiadłem, zrobiło się wino, jeszcze na Wolę przyszedłem. Ale jak pobyłem tu na Woli u rodziców, chyba ze dwa miesiące się kurowałem, to ja chodzić nie mogłem, taki byłem wycieńczony.
Po miesiącu pobytu w obozie.
A robactwo, proszę pana, to, to już lepiej nie mówić. Hmm. Nikt, myśmy spali, niby sienniki były na razie. A to ten barak to potężny, tam pół pięćset ludzi spało. I tośmy spali na gołej podłodze. Potem ta soba się zrobiła byle jaka. I... A myśmy byli tak, bo to dwadzieścia baraków było na polu, dziesięć baraków pod jednym bokiem, dziesięć pod drugim. I Żydzi byli w tych barakach. Oj panie, lepiej nie opowiadać o tym. <clears throat> To było w styczniu, <clears throat> jak, a śniegu nie zgarniali, tylko ludzie lodownię zrobili. Jak co, co dzień, co tam pięciu, dziesięciu Żydów wynosili trupy. A który się przewrócił na tej lodowni i nie mógł się podnieść, to go już na hałdę. Jak później Rosja już przyszła tutaj do nas, to ja pojechałem do Lublina i tak popatrzyłem sobie, ten Majdanek to potężny plac dworski, baraków co nie wiadomo ile, i obejrzałem, jak piec wygląda, w którym palili, jak tam jeszcze były rowy pokopane i dwa, dwa, dwie warstwy trupa było. No jak to wygląda, bo ja nawet dokładnie nie widziałem, jak piec, jak piec wygląda. I zwiedziłem ten Majdanek.
A jak to okupacja wyglądała?
Proszę pana, okupację to ja zniosłem dobrze, zniosłem dobrze.
Partyzanci, partyzanci.
Jak Rosja przyszła, to ja tutaj jakoś już nie pracowaliśmy w Warszawie, tylko tutaj. No i jak to z ruskimi. I w stodolach, w stodołach pełno koni, pełno ruskich. Tutaj były takie jakby cztery izby, trzy, trzy izby. W jednej ruskie spali. A ja sobie trochę bimber pędziłem, żeby parę groszy było na swoje potrzeby i tak dalej. Tylko ja pędziłem dobry bimber. Z żyta, bez żadnych kombinacji i tak dalej. Sklepy kupowały, cieszyły się, że dobry jest, miały tego. I później pojechałem do Warszawy.
Hmm.